Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Kiprian, jestem onkologiem radioterapeutą i mam tę przyjemność pracować w Centrum Radiochirurgii w Warszawie. Spotykamy się dzisiaj z tej miłej okazji, ponieważ napromieniliśmy właśnie setnego pacjenta specjalną, nowoczesną technologią, która wykorzystuje również elementy sztucznej inteligencji, czyli frakcjonowanym napromienianiem na aparacie Gamma Knife. Ten aparat dzięki temu software'owi ma taką nazwę ICON. Cóż on takiego dobrego robi dla Państwa? Proszę Państwa, dzięki temu, że jest zainstalowany w Centrum Radiochirurgii w Warszawie, jesteśmy w stanie napromienić u Państwa i pomóc Państwu w takich sytuacjach klinicznych, gdzie napromienianie jedną wysoką dawką mogłoby być dla Państwa bardzo toksyczne, albo nie moglibyśmy tego leczenia przeprowadzić ze względu na bliskość na tak zwane narządy krytyczne. A co to są te narządy krytyczne? To jest taka nazwa, którą posługują się radioterapeuci. To są wszystkie bardzo ważne organy do życia, które znajdują się w mózgu na podstawie czaszki, a dzięki temu, że możemy frakcjonować nasze leczenie, czyli leczyć paroma frakcjami, dniami, możemy oszczędzić te struktury krytyczne, czyli będą Państwo bezpiecznie napromieniani, ale bardzo efektywnie. I jesteśmy bardzo szczęśliwi, że setny pacjent już został napromieniany tą bardzo nowoczesną i bezpieczną technologią. Także myślę, że rozwój technologiczny powoduje, że radioterapia staje się jeszcze bardziej bezpieczna i mniej toksyczna i dbamy również o to, żeby pacjentom pomóc w każdej sytuacji klinicznej, w której na przykład jak do tej pory nie mieliśmy tego narzędzia, musieliśmy Państwa odsyłać do innych ośrodków i leczyć w inny sposób. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, mamy coraz większe doświadczenie, zdobywamy to doświadczenie dla siebie i dla naszych chorych. Dziękuję bardzo za uwagę.